Ale podziwiam was. Tak jeździcie z jakimiś obcymi ludźmi się spotyka.
A tak, e, tutaj ufam.
<laughs> Nie, to jest... Ale macie, no zaufanie jest.
Tutaj ufam.
To jest zablokowane jest?
A! Mam, tak, tak, tak.
O, dobrze, tak?
Sorki, nie, nie jesteśmy nauc- nauczonymi, bo u nas nikt nie, nie zapina. Nikt, nikt. Jak masz jeszcze raz na imię?
Maciej.
Maciej, no Roman. E, ca cały czas w Poznaniu mieszkasz, tak? Tak.
Tak, od urodzenia pa, paro, pa, y, parę pokoleń, że tak.
Wow. To jest najwyższy budynek w Poznaniu, ale Poznań musi być niskim.
Ta, tak, ten czer... <laughs> Tak, no to nie mamy wysokich.
<laughs> Fajnie.
Ten, ten budynek.
Właśnie zapytałeś mnie, jaki kontrast, tak? Czy ja widzę między zachodem a wschodem Polski, tak? Kontrast? No ja mówię, że po, po przekroczeniu granicy akurat z, ze wschodnią granicę, nie, nie mówię, że Ukrainę, po prostu tak przypadkowo się złożyło, że ja przez Ukrainę zawsze je, jeżdżę, ale to jest jedna, taka sama kultura, tak, tak samo to wszystko wygląda. Jak ja mówię coś złego na Ukrainę, to znaczy, że mówię po prostu jakby o siebie też, bo to nie jest tak, że o, nie lubię Ukrainy.
No, no.
A no po tym kontraście to już tak tutaj nie widać, ale to trzeba chyba pomieszkać tutaj, żeby też z, z, mieć przyzwyczajenie tutaj i może wtedy zauważę ten kontrast.
To jest do ćwiczenia narciarstwa. <laughs> Tak, tak.
Narciarstwa, okej, tam, tam, aha.
Tam jest ten co...
I mówisz, że całe ten jezioro, jezioro to sztuczne, tak?
To jest... Tak, jest, to jest sztuczne jezioro.
Tatiana, jak tam odpoczywasz? Jak, jak u ciebie weekend spędzasz swój?
No, po prostu głowa odpoczywa.
Odpoczywa, tak? Od wszystkiego, tak, to prawda.
No.
Jak tam? Na, na czym siedzisz w ogóle? Nie masz krzesełka nawet. A co to znaczy? Pięta. Pięta do ziemi.
Ja jestem
Skąd jesteś? <laughs> No to czekaj, tutaj my pójdziemy sobie do, e, wrócimy do miasta. Patrz, ryba.
Tak.
O!
Symbol chrześcijański.
O, ryba.
Ryba.
Aha, nie wiedziałem tego.
Tak.
Podobne do warszawskiego. Byliśmy w, tak, w takim kościele.
Podobnie, tak?
Coś, tak, coś podobnego.
To jest właśnie ta różnica, że tu można usiąść sobie, bo u nas na przykład wszyscy na stojące.
No, no, człowieku.
To jest jakby swoje takie...
To, to jest...
I tutaj są te... E... tramwaje, tak? Tak.
Takie połączenie, to się Wartostrada nazywa.
Mhm. Wartostrada.
<laughs> No, czyli ścieżka.
A Warta później dzieli Polskę tak z, z Niemcami, tak? Jak ja rozumiem, tak później tam.
Znaczy Warta potem ona idzie na zachód w stronę Odry i się łączy z Odrą.
Odry, aha. Fajnie, tutaj informuję nawet, co tu będzie w ogóle. Tu powstaje. Bo u nas jak coś budują, to nie, nie jest napisane akurat. I wow, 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 wow.
Roman, proszę zrób mi zdjęcie, ale żeby wszystko było widać, dobra?
Żeby wszystko było widać, okej.
Żeby wszystko było.
Okej, dobra.
Za co lubię Polskę jako człowiek, który zakończył nawet e, trzy lata się studio... trzy lata studiowałem tam w technikum designu. Za co lubię Polskę? Za to, za to, że tutaj są takie miejsca. No sami, sami możecie zobaczyć, ja nie wiem, jak to nawet powiedzieć. Bo wyobraź sobie, napisał taki projekt, Tatiana, piszesz taki projekt i no do, dużo mamy ścian takich, takich po prostu.
No.
No, piszesz taki projekt, idziesz do rządu i mówisz, chciałbym takie coś tam zrealizować.
Oczywiście, no. Aha. Aha.
Nawet nie trzeba, nie, nie, nie potrzebuję finans, finansowania, tylko pozwolić.
Nie, po co?
Co będzie? A więc скажи по-русски.
Ну, у нас, у нас ничего, собственно, не разрешают такого масштабного делать.
Aha.
А что говорить уже о каких-то проектах, которые просто арт просто так.
A, okej, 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 rozumiem.
Mm.
To, to, ja miałem na myśli, że dlaczego nam w ogóle to potrzebne, jak, jak tutaj ludzie nie mają pracy. No, ale to jest stworzenie pracy, bo może, może kogoś zatrudnić, żeby ktoś robił sobie pracę, no.
No.
Po prostu by nie pozwolili, mi się wydaje, że po prostu by nie pozwolili i uważają to za głupoty jakieś.
Tak, po co?
Nie, ale naprawdę, uwielbiam takie abstrakcyjne rzeczy, na przykład jak teraz. Wchodzimy tutaj do parku, do parka sobie i kurde, jakaś abstrakcja i mi się podoba to bardzo. Co tam możesz powiedzieć ostatniego, bo e, bata bateria u mnie się rozładowała.
Jestem abstrakcją.
Всесоюзный научно-исследовательский институт агло... агролесомелиорации <laughs> искусств наук имени Ленина w Poznaniu. <laughs> Czuję się, czuj się jak w domu, Tatiana. Czuj się.
No.
Niby Polacy przyjeżdżają do mnie do Tyraspola, robią zdjęcia z czołgiem w samym centrum, a tutaj macie tyle czoł czołgów tu u siebie w Poznaniu. <laughs> Tylko że za, na, na terenie zamkniętym. Wiecie co? Wiecie, dlaczego przyjechałem do Polski? Żeby zobaczyć, żeby poczuć się jak w domu.
Solidna maszyna.
Solidna maszyna, da.
Jestem w domu.
U nas to tak normalne jeżdżą, tak z samochodami. Zamiast samochodów.
No, oczywiście.
A tutaj kiedyś u góry była gwiazda radziecka, ale naprawdę mi czegoś tutaj brakowało, bo u, u nas gdzieś tak taka mała jest, tak? Gdzieś tam na Baradzinki, to na jakiejś ulicy u nas jest też. Taka sama, tylko mniejsza i jeszcze gwiazda u góry.
Mhm.
Ja tak, czegoś mi brakuje, a to gwiazdy radzieckiej. I nie ma, brakuje. Jak tam z telewizji będą opowiadali, że w Polsce tego już nie ma. Polacy nas nie lubią, Polacy... G, g. Ale to jest szacunek, widzicie, posprzątane tu jest. Szacunek jest, został, to po prostu jest pomnik, istnieje pomnik, nie ma tylko gwiazdy.
Żołnierzom Armii Radzieckiej.
Że żołnierzom Armii Radzieckiej, co będą mówili nam w telewizji, że, że tego nie można spotkać w Polsce w ogóle, że, że jak będziesz zobaczył jakieś tam rosyjskie barwy, to po, pobiją ciebie.
To wszystko po rosyjsku.
I wszystko po rosyjsku napisane. Nie wierzcie telewizji, powiem wam tak.
Jedna została.
O jednej zapomnieli.
Jedna, ukryt. Tak.
No.
Nie wiem, może mnie Rosjanie, jakiś ktoś z, Ros z, Rosji, z Rosjan ogląda. Ale oglądają ludzie na pewno, z Naddniestrza też oglądałem, Ukraińcy oglądałem. Nie wierzcie telewizji, proszę. <laughs> Nawet na Ukrainie za, tak, za takie coś pobili, <laughs> na zachodniej.
No.
A tutaj proszę.
Mm.
Wieczna chwała, wieczna sława gierojom, wieczna chwała bohaterem. Poprowadzam cię trochę po Polsce, nie martw się.
Dobrze. Dobrze, dziękuję.
Mówię, mówię, tutaj wyglądają lepiej te... Um, cmentarz radziecki wygląda, powiem tak, lepiej wygląda niż w tym kraju, gdzie teraz mamy ideologię zwycięstwa. Bo tu naprawdę mocna ideologia zwycięstwa jest. Mi, mi się wydaje, że te, te święto dziewiątego maja finansują teraz jak nigdy, nigdy w życiu nie finansowali.
A tutaj wiesz, jakich pa- pafos, pafosu nie ma. Tak, no, po prostu, tak, po prostu patrzcie, pam- pamiętamy.
No, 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 nie, nie ma takiego, że na pokaz, żeby zrobić tak, tak. Po prostu są. No.
Pamiętamy.
Ale nie, żeby nie było, naprawdę. W kraj, który jak najgłośniej mówi o tym, że um, o tym zwycięstwu i kraj, który, u którego nie ma tej ideologii zwycięstwa, jakby nie ma dziewiątego maja wszędzie, w każdym busie, w każdym ma jakoś to zadbanie niż kraj, który mówi o tym. Jak mówię, że jak, mów, jak mówię, że ludzie e, wszyscy walczyli z różnych, różnych stron, tak.
Niemiec różnie, z różnych części świata, a leżą e, w jednym miejscu.
A leżą teraz razem wszędzie, w, w, w tym, w jednym miejscu, tak.
Takie ciekawe.
Niemcy, Radziecki, Związek Radziecki i Bryt...
Nie wiem, w którym miejscu są.
i... E,
Ale też gdzieś są, tylko
Niemiecki chyba jest tam dalej.
ta...
No.
No nie, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tatiana po raz pierwszy tutaj siedzi... A nie, czekaj, nie po raz pierwszy siedzisz w tym, w...
Nie, już wiem, co to jest, no.
w... Wiesz co to jest, no to dobra.
Już wiem, no.
Wojtek z nami, jak zawsze, no. Jak, jak, jak pić, to Wojtek z nami.
Oczywiście.
<laughs> A powiedz o, o tym, ile spałeś w ogóle.
Trzy godziny.
Trzy godziny, no tak w Polsce pracują ludzie, no.
No, normalnie.
Tak, takiego u nas przynajmniej takiego nie ma, bo u nas ludzie pracują no mniej, o wiele mniej, no akurat. E, Polaki pracują dużo.
Polaki pracują dużo, bo mają za granicą Niemca i trzeba go utrzymać.
Póki Polacy pracują, Tatiana będzie próbowała Mon Monti?
No.
Monte, Monte.
Monte, Monte.
Pierwszy raz, Monte.
To.
No mleko, mleko.
A, tak!
Tak, po prostu mleko.
Z krowy, no.
Mleko od krowy. <laughs>
Mama, przepraszam, ale fajnie.
No dobra, a, a dlaczego, a dlaczego taty nie, nie przeprosiłeś?
Dlatego, że mama e, ogląda...
Numer jeden, numer jeden.
Nie, dlatego, dlatego, że mama ogląda filmik, a mama sama jakoś tak.
Mama ogl... W ogóle jak to? Przed chwilą, Wojtku, mówiłem, że macie, kurde, taką naprawdę super, e, jak to powiedzieć, konwersację między sobą, tak? Taki casual conversation. I to jest super, tak? E, Tatiana się zachowuje jako dziewczyna z Naddniestrza. E, macie super tak, że możecie pogadać między sobą, nie wiem, z obsługą, tak? I obsługa jakby na równych z tobą rozmawia, a nie... A nie jest taką, że ja jestem obsługą, ja jestem gorsza. No to jest, to jest Naprawdę, to, to mi się podoba.
No.
To mi się...
Nie, no słuchaj, no wszyscy jesteśmy ludźmi, nieważne po której stronie baru stoimy, nie?
O, no, no o to, o to w ogóle mi też chodzi i mam te, też taką mentalność, że, bo ja też pracowałem jako kelner, mi się wydaje, że no tak musi być, żeby po prostu normalnie można było na luzie rozmawiać z obsługą, a nam nie pozwalali, nam naprawdę nie pozwalali, nam mówili, że zawsze, że musicie być jakoś skromniejsi. Mam pozytywne wrażenia tutaj, Poznań mi zrobił naprawdę pozytywne wrażenia. Teraz lecimy do spotkania. E, w sumie nie wiem, jak ten chłopak się nazywa? Którego spotykamy dzisiaj? Z Naddniestrza.
Jakiś Romek?
Jakiś Ukrainiec. Co tam masz?
No, no, wybieraj.
Co tam u siebie?
Która z góry, która z dołu.
Dobra. Dobra, coś z tego.
Dawaj, no, dawaj, dawaj.
Przedpołudnie. Popołudnie. Przed południem uczę się języka angielskiego. Um, czekaj. Do обеда, после обеда. Do обеда учу английский язык. Ja, jak często byłeś, byłeś na, na, na wschodzie?
Nie, no wiesz co, bywałem, bo ja wiem, no tam parę razy powiedzmy po tydzień. Ale będę częściej, bo bardzo macie dobre jedzenie, to co u nas w zepsutej Unii i tej chemii.
<laughs> No, widzicie? Polacy tak zawsze mówią.
Bla, bla, bla.
Myślę, że to do ciebie.
Siema. Ej, cześć, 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 Roman, cześć, Roman.
Cześć. Cześć, Roma. Roma.
Cześć, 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 cześć. Adam! Ja...
Siemano.
Siemano!
Na was czekałem od, od roku, aż czekałem.
Wspomnienia. Tak, tak.
Od marca, od marca czego roku.
Wiesz, e, szukamy tutaj miejsca. Tak się okazało, że Poznań jest po prostu...
Smacznego.
Ja da dawno temu się nie znajdowałem tak dużo młodzieży wokół siebie akurat. Czemu nas tam nie wpuścili?
E, bo stwierdzili nagle od czternastego lutego, że każdy musi mieć kartę plus osoba towarzysząca.
Biurokracja, też macie to, tak? Jak u nas, no.
Kurwa, no komunizm!
Cały pokój. A, i też taki pijany gość z Ukrainy i tak obraca na nas, tak: gdzie wy idziecie?
Ja mam zawsze taką chatę jak byłem Warto, nie? Zawsze, kurwa, przychodzą i
Tam, do Naddniestrza?
No właśnie, no właśnie.
Tam nie ma nic. Dobra, to poznajemy dalej Poznań, chociaż już jest pierwsza albo druga w nocy. Jak dużo tutaj młodych ludzi jest naprawdę, no, no jest taki kontrast. Taki kontrast, co?
Z czym?
Naszym krajem, bo dużo młodych ludzi. <laughs>
Aha! O to ci chodzi, no to tak, to oczywiście.
Tak. Tatiana, Tatiany akurat brakowało u nas na spotkaniu.
No.
Ona tam rozmawiała gdzieś tam osobnie.
Dzisiaj.
Po raz pierwszy rozmawiała po polsku tak długo.
Tak, długo, no, no, no.
No, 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 to było pierwsze, pierwsze doświadczenie.
A Tatiana, w ogóle jak ty się długo uczysz polskiego?
Um, nawet nie wiem. Po raz pierwszy nauczyłam się, e, nie, sły, słychałam polski e, rok temu. Po prostu Kurczę, to super.
Aha, i no to nie wiem.
Z klasy znajomy.
Tak?
On ma, on, on trzy lata już tutaj mieszka, ani słowa. On się śmieje, z, on, on mi czasami wysyła takie wiadomości, że on się śmieje ze słów, ze słów polskich, tak, tak.
No to lokalizacja, nie?
Witajcie w Dragonie Świątyni Kultury Poznańskiej Wieczornej.
Poznań czy Wrocław?
Dobra, jak się kończy impreza? No oczywiście w, w czymś mieszkaniu. Jesteśmy tutaj w mieszkaniu studenckim, tak? Jak powiedziałaś?
Tak.
A wiecie co tu za... A wiecie co...
Jeszcze raz, wszystko będzie. A wiecie, co tutaj znalazłem? Um, nie wiem, przypadkiem po prostu. Um, Naddniestrze.
Mamy jeszcze magnesiki e, z Naddniestrza.
Słaby, słaby macie magnesiki. Tatiana robi lepsze magnesiki teraz.
To jest prawda, nie mamy torby szeryfa, naprawdę. Przywiozłam reklamówkę z szeryfa do Polski.
A kiedy byłeś na Naddniestrzu?
E, trzy tygodnie temu.
I smash mics like all red. I smash mics like all red. I smash mics like all red. You can't kill me. I was born dead.